Cześć, witam Cię na otwarciu mojego kanału, który nazywa się Animowana Rybka.
Ej, on ukradł ikonę mojego kanału.
Wcale nie.
Ale ty dosłownie wziąłeś moją ikonę i ją przerobiłeś.
To była tylko inspiracja.
Żadna inspiracja, ty złodzieju jeden.
Miałeś być tu 20 minut temu.
Połóż telefon na ziemi. To co robimy?
Osiema, co robicie?
Ej, bo to się nagrywa.
To pokażę mojego default dance'a.
Kanał będzie się opierał na kilku rodzajach filmów. Numer 1, tak jak nieśmieszny, czyli komentowanie różnych rzeczy. Numer 2, wyśmiewanie się różnych rzeczy i robienie parodii z tego, tak jak na przykład Kebab czy inni, no na przykład animatorzy. I numer 3, jakieś śmieszne historie wymyślone autorsko.
Holy crap! Hello, Peter. Welcome to Fortnite.
Bleedy.
Filo_X, Toxicrybka oraz Dodzik.